Hejka, hejka kochani, ja jestem Paula, witam was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj y, kontynuujemy, kontynu-, kontynuujemy, nie umiem się wypowiedzieć, budowę mostu. I tak, w ostatnim filmiku nie pokazałam wam, jak się robi uszczelniacz i w sumie tyle już tego nazbierałam, że wydaje mi się, że w końcu ukończymy ten most, więc teraz tylko wam pokażę, jak się e, robi właśnie ten uszczelniacz u pani Holdsworth. Nie umiem czytać. Teraz mamy ugotowaną bazę uszczelniacza na cały dzień i owies został dodany. Zaczyna pachnieć naprawdę nieźle. Teraz możemy dodać najważniejszy składnik, kejowy korzeń. Bez niego uszczelniacz po wyschnięciu po prostu się rozpadnie i nie będzie wystarczająco zaklejał twoich ust, jeśli chcesz go zjeść, co ja zrobię na pewno. Kejowy korzeń jest bardzo powszechny tu w Moorland, więc nie powinno być problemu ze znalezieniem go. Korzeń jest ważną częścią, nie liście, może być ciężko wydobyć korzeń z ziemi, a więc kiedy wyciągniesz korzeń z ziemi, bądź ostrożna, żeby korzeń się nie oderwał. Jeśli się oderwie, będziesz musiała poszukać następnej rośliny klejowego korzenia i spróbować ponownie. Wróć z wystarczającą liczbą kejowych korzeni i spróbujmy dokończyć uszczelniacze. I dostaniemy właśnie takie uszczelniacze. I lecimy. Mam łopatę, w ogóle nie wzięłam właśnie wszystkich rzeczy, więc szybkie potem cięcie zrobię. I po wszystko pójdę. Mamy jeden na osiem, więc... Okej, i mamy wszystkie, więc tak, wpadamy na drzewo. Więc wracamy do pani, której nie umiem wypowiedzieć imienia albo nazwiska. Wydaje mi się, że to nazwisko. Paulina, dobra robota. Z tym kleistym korzeniem będzie idealny do uszczelniania. Daj mi chwilę, bo muszę to wymieszać. I proszę, wspaniale, most będzie szczelny jak nigdy, a dodatkowo zostało mi trochę smarowania na kanapkę.
Paulina, oto beczka uszczelniacza, którego możesz użyć do naprawy mostu. Wróć jutro, jeśli chcesz więcej. Jeśli nie chcesz czekać, to na pewno kupisz uszczelniacz mniej przyjazny dla środowiska od tego bilego buldożera. Znajdziesz go przy moście. Teraz czas na moją kanapkę. Pychota. Tak, i mamy już ten uszczelniacz. Ja po prostu, tak jak deski kupowałam właściwie u tego bilego, to gwoździe i uszczelniacz po prostu przychodziłam i codziennie robiłam. Teraz szybko lecę po części, których nie wzięłam ze sobą i już widzimy się przy moście. Ok, kochani, jesteśmy i lecimy. Tylko nie wiem, nie, chyba tu po prostu mam iść. Tak, mam tyle rzeczy. I tu chyba ma być uszczelniacz. A nie, ja mam po prostu zejść z konia. I mam, na... wydaje mi się, że za dużo trochę tego przyniosłam, ale zobaczymy. O. A tego kota mam z najnowszej aktualizacji, która jest u Big Bonny. Mam wszystkie części, bo nagrywałam wam filmik. W ogóle zobaczymy, ile nam będzie tego potrzeba. No. Jak się okaże, że jest za mało, to będę płakać. Bo w sumie nie, nie no, pomału rośnie, więc mam nadzieję, że to jednak będzie ok. Nie daję już może tych desek. Deski zrobiłam tylko raz, ponieważ tyle już tych desek tu od tego Bilego kupiłam wtedy, że no, desek już jest w bród. Szybko, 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 szybko. No, wydaje mi się, że starczy wszystkiego. I w tym odcinku tylko robimy ten most. Już nie będę <laughs> kręcić filmików po czterdzieści minut. To jest po prostu niepotrzebne. Tak mi się wydaje. czterdzieści minut, no to nawet ja tak filmów nie oglądam. O. Już? Most jest naprawiony. Dobra robota. Musisz jeszcze wykonać wszystkie misje budowniczego, by wszystko działało jak należy. Okej. Czyli jednak tam to było potrzebne, ale dużo mi zostało. <laughs> Zobaczymy, co on teraz chce. Idzie naprawdę dobrze, musimy iść dalej. Został nam ostatni etap naprawy. Chodź tutaj, Paulina, zrobimy to razem. Wkrótce będziesz mogła przejechać przez most do Zielonej Doliny, na wybrzeże i do samego Jarheim i stajni Jorvik. Teraz ostatnią rzeczą, jaką trzeba zrobić, jest przymocowanie lin do filarów podtrzymujących most, ale na razie są zbyt niestabilne. Aby to zrobić, musimy najpierw wzmocnić fundamenty, a dopiero potem będziemy mogli przyciągnąć liny między filarami a fundamentami. A więc zaczniemy od zaznaczenia, gdzie powinny być fundamenty. Weź te oznakowane laski i włóż je w ziemię w odpowiednie miejsce. No okej. Czyli tu. Jeden, drugi. Dobra. Doskonale, teraz możemy zacząć naprawę fundamentów. Nadszedł czas, by zabrać się za budowę fundamentów. Do tego potrzebujemy cementu, więc teraz musimy wymieszać cement. Mam dla ciebie dobre i złe wieści. Dobre są takie, że jestem ekspertem od cementu. Najwyższe oceny na mojej uczelni. Złe są takie, że kręci mi się w głowie tak szybko, że nawet jeśli zobaczę kręcącą się betoniarkę, zemdleję na miejscu. Ale powiem ci dokładnie, co robić, Paulina. Zaraz będziesz ekspertem. Zaczniemy od odrobiny cementu. Potem, gdy będziesz już wiedzieć, co robić, będziesz brać tyle, ile będzie ci potrzeba. Pierwszą rzeczą podczas robienia cementu jest wsypanie go do betoniarki. Niedaleko stąd są worki z cementem. Weź je i wsyp do tamtej betoniarki. Cementowy proszek należy wsypać do szarego lejka. Okej. Tu mi coś... No... Jeden, dwa. Okej. Dobrze, to nie było zbyt trudne, prawda? Kolejną rzeczą, jakiej potrzebujemy, mieszając cement, jest woda, zupełnie normalna woda. Droga stąd po wodę jest długa, ale zrzuciłem wąż i udało mi się trafić na wodę. Wąż jest podłączony z pompą, więc możesz wziąć wodę stamtąd. Tak, wiem, powinienem móc to zrobić, ale pompa jest tak blisko krawędzi, że nie mogę do niej podejść. Weź wiadro i napełnij je wodą. Następnie wlej wodę do niebieskiego lejka w betoniarce. Całkiem proste, prawda? Tutaj. No ciekawe, na moście woda. Nie powiem, ciekawie to. No, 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 no. Okej.
Dobrze poszło, to nie było zbyt skomplikowane, prawda? Proszę, betoniarka działa już jak należy, a teraz zobaczmy, jak wyszło. Jesteś ciekawa? Jestem bardzo podekscytowany. Tam jest wiadro, nabierz do niego cementu i przynieś tutaj, żebym mógł zobaczyć, jak wyszło. Okej. Okay. Tu. Będziemy... Tak, dokładnie. Lecimy szybko. Pozwól mi zobaczyć, ten cement jest doskonały. Muszę przyznać, że masz do tego prawdziwy talent. Ponieważ nadal nie masz wystarczającego doświadczenia, aby się upewnić, że nie spowodujesz katastrofy i nie zaprzepaścisz całego projektu, nie możesz korzystać z betoniarki. Kiedy zechcesz, każdego dnia udostępnię ci ją raz. Częściej naraziłoby projekt na ryzyko. Możesz myśleć, że to stary przesąd, ale nie sądzę, że powinniśmy ryzykować. Wow, coś za piękny most. Odwaliliśmy kawał dobrej roboty, Paulina. Głównie dzięki tobie. Wiesz co? Aby naprawdę uczcić otwarcie mostu, powinniśmy odpalić fajerwerki. Wszyscy zobaczą, że naprawiliśmy most. Weź te rakiety i umieść je w butelce, która stoi na skale naprzeciwko mnie, a zobaczysz prawdziwe fajerwerki. Chwila, to nie muszę tego betonu? Nie wiem. No ale wychodzi... Czekaj, jak mam tu? Tu? Okej. No, schodzę z konia. Uuu, ładne. Gotowy most. Warunki spełnione. No, w końcu. Chyba że jeszcze jakieś zadanie jest. Doskonale, Paulina, skończyliśmy. Wracam do domu w Jarheim. Tak szybko jak się da, tylko najpierw tu posprzątam. Przyjedź i odwiedź mnie w Jarheim któregoś dnia. Jeśli będziesz przejeżdżać, gdyby ktoś mnie pytał, to jest to najpiękniejsze miasto w Jorvik. Mieszkam obok ratusza, gdzie nasza szanowna burmistrz Evelyn ma swoją rezydencję. Hmm, poczekaj minutę.
Właśnie o czymś pomyślałem, Paulina. Lubisz konie, prawda? Tak sobie myślałem, czasem mi się to udaje. Nie wiem dokładnie skąd to wiem, to musiały być jakieś drobne wskazówki, które pozbierałem w całość. Wiesz, Jarheim jest zaraz obok stajni Jorvik. Stajnia Ro- Jorvik to najbardziej znana stajnia w Jorvik. Musisz tam jechać i ją odwiedzić. Obiecuję, że nie pożałujesz. Jeśli spotkasz Hermana, faceta prowadzącego stajnię, pozdrów go ode mnie. Musisz już iść. Okej, rozumiem. Jedziesz porozmawiać z mężczyzną, który macha po drugiej stronie mostu? Widziałaś go? Porozmawiaj z nim, wygląda, jakby czegoś chciał. Zobaczmy, zobaczymy się w Jarheim, Paulino. Jej, mamy most. Witamy w urodzajnych hrabstwach. No super. No to jeszcze... Tylko mnie ciekawi, czemu to jest tu. Może jakiś błąd? No ale dobra, jedziemy. A, jedziemy mostem. Super. Rzeka Południowego Srebra. No dobra, zobaczymy, co on chce. Czy ja mam halucynacje? Edfield. No nie wiem, trudno. Czy sobie wyobrażam? Gość! Gość! Witam w zajeździe. Co? Nie jesteś zainteresowana zatrzymaniem się u nas. Chcesz tylko wiedzieć, jak dostać się do stajni Jorvik. Ech, mój pierwszy gość od wielu lat, a tu tylko miraż. Ale most jest naprawiony, to prawda? Jedź na drugą stronę mostu i wróć, żebym zobaczył, że to prawda. No dobra, to zrobimy to zadanie i kończymy. Bo tak jak powiedziałam, ja tylko dzisiaj chciałam zrobić most. Się udało. Ale w sumie ciekawe, każe mi jechać na drugą stronę i wrócić. Dalej mnie to ciekawi. Ale nie wiem, o co chodzi. Nie mam pojęcia. Nieźle, most jest całkowicie naprawiony. Fantastycznie, jestem Ed Field. Pierwszy i najprzystojniejszy karczmarz w urodzajnych hrabstwach. Witamy. Pomogę ci dostać się do stajni Jorvik, ale najpierw ty musisz odrobinę pomóc mi, co? Dlaczego miałbym robić coś takiego? Nie, ty pomożesz mi, a ja tobie. To tylko wymiana usług. Proszę, naprawdę potrzebuję twojej pomocy. Nie poradzę sobie sam. Proszę, proszę, proszę. Pomożesz? Dziękuję, dziękuję. Okej, najpierw będę potrzebować pióra i papieru, by spisać wszystko do zrobienia. Nie za bardzo pamiętam, gdzie je położyłem, ale są gdzieś tutaj. Czy możesz je dla mnie znaleźć? No dobrze, znajdziemy.
Serio? Aha. Mm. Gdzie jeszcze? Tu. Mhm, tak. Doskonale, teraz napiszę list wszystkiego, co musi być zrobione. Czuję, jakby mój mózg miał eksplodować. Jak masz na imię? Paulina, to będzie świetne, Paulina. Okej, kochani, ja mam nadzieję, że filmik wam się spodobał i tutaj zakończymy, bo tak jak powiedziałam, mieliśmy zrobić most i mamy most. W końcu będziemy mogli poruszać się po innych terenach i pewnie będzie tu jeszcze więcej zadań niż po drugiej stronie. Więc mam nadzieję, że filmik wam się spodobał i że zobaczymy się w kolejnym filmiku. Trzymajcie się ciepło i pa!